Cześć wszystkim! Zapraszam Was na kolejny haul lumpeksowy. Haul lumpeksowy bardzo świeży, bo te zakupy odbyły się dziś rano. Tak jak wspominałam w ostatnim moim haulu lumpeksowym, na ten wybierałam się z moją siostrą Ewą. Dawno razem w ogóle na żadnej dostawie nie byłyśmy. I powiem tak, że jak już zaczęłyśmy tą naszą rundkę, to w sumie byłyśmy w 5 lumpeksach. Tak, czyli detoks jest po prostu przerwany. W ogóle masakra, no ale dobra. Trochę będę się tutaj streszczała, ponieważ czekam na Paulinę, mam jej dziś odwiedzić. No ale przechodzę do zakupów. Pierwsze zakupy, które się odbyły, to były na ulicy Narutowicza, to jest ten duży lumpeks w Sochaczewie po Adamie i Ewie, czyli dla mieszkanek Sochaczewa, wszystkie będziecie wiedziały, o czym mówię. I kochane moje już, kochani moi, bo też mój mąż mi zarzuca to i w ogóle niektórzy widzowie, że zwracam się tylko do kobiet. Ja za to bardzo przepraszam, mówię do Was wszystkich. Jeżeli oglądają to jacyś faceci, to jest mi podwójnie miło. No więc, kochani moi, pierwszy zakup, który poczyniłam i miała na niego też chęć Paulina, ale no niestety mi to się bardzo przyda i to jest kolejny statyw kupiony za całe 25 zeta firmy, już szukam, nie ma tutaj napisane, nie, jest, więc teraz przybliżę się, mam nadzieję, że nasz aparat to wyostrzy, bo wiecie, że my z tym mamy problemy, więc chwila, tak, wyostrzyło się, chyba nie. O, już łapało. Dobra, nie będziemy na to marnować czasu. Statyw kosztował 25 zł. Czemu się na niego zdecydowałam? Bo tak jak właśnie rozmawiałam z Pauliną w sklepie, on jest na takich krótkich nóżkach. Czyli dziewczyny, będę mogła dla Was pazurki kręcić z mojego biureczka, będzie mi 100 razy wygodniej, już za statyw nie będzie robiła mi encyklopedia PWN-u. Mogę się teraz do tego przyznać. Także statyw, on oczywiście ma wyciągane nóżki i też Paulina bardzo mi pomogła, bo mi właśnie wytłumaczyła, że on jest na taki trochę teleskopowy jakby. Dobra, teraz to, jak to się wkłada? No i dobra. Paulinie to poszło bardzo sprawnie, a ze mną już jest, widzę, gorzej. Jak to teraz wsadzić? Dobra, wiecie co? Fajnie, o, nie, poszło, to trzeba jakoś chyba kręcić czy coś. Paulinie to poszło bardzo sprawnie. Przepraszam Was za moją nieudolność. Nauczę się, ale na pewno będzie teraz więcej filmików paznokciowych, także mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Ja jestem zadowolona bardzo za 25 zł. Oczywiście, o, Franciszka, pardon, żebym tutaj na Ciebie nie nadepła. Na pewno, słuchajcie, będę... Ja uwielbiam kręcić te filmiki. Mam nadzieję, że też lubicie je oglądać. Dobra, i teraz dwa przedmioty. Dwa przedmioty i to jest tak, zegarek, pierwsza rzecz, taki budzik. Jest po prostu ekstra. Zapłaciłam za niego całe 15 zeta i umówiłam się z paniami tak, że skoczę gdzieś, kupię baterię, sprawdzę, czy zegarek działa. I teraz już, moje drogie, dokładnie wiecie, że jest 10 po pierwszej, a ja dla Was nagrywam ten haul lumpeksowy. I co jeszcze mogę powiedzieć o tym zegarku? W ogóle była zabawna sytuacja, bo było przed 10, podeszłyśmy z Ewą do sklepu, gdzie tam są baterie, jakieś tam inne rzeczy i Ewa mówi, która jest godzina, bo tam dwóch facetów czekało. No nie wiem, poczekaj, zerknę. Wyciągnęłam zegarek i mówię, chorobcia Ewa, u mnie to jest w ogóle po trzeciej, trzeba kupić baterię. Po prostu była kupa fanu przed sklepem, ale to tak chciałam wrzucić między wierszami. I to już jest coś, co kupiłam właśnie Paulinie, która zamierza mnie odwiedzić, bo jak nie wiem, wiecie czy nie wiecie, Paulina jest ogromną fanką w ogóle czaszek, tak. Tak jak oglądam tam czasami coś u niej, czy widzę zdjęcia na Instagramie, wiem, że jest ogromną fanką czaszek, więc kupiłam jej coś takiego plastikowego. Ja wiem, że może to jest trochę tandetne, ale mi się to bardzo spodobało i tak myślę sobie, że osobie, która lubi właśnie takie rzeczy, motywy, czaszki, ja mówię, na pałeczki kosmetyczne, na jakieś przybory, będzie trzymała tam, co po prostu będzie chciała. No ale dobra, koniec z przedmiotami, w sumie było ich 3. Czaszkę kupiłam na 1 maja, już w zupełnie innym lumpeksie. I moje drogie ciuchy, ciuchy. Dżinsy sobie zostawimy na koniec, ponieważ chciałabym je przymierzyć. No to Wam tylko tak pokażę, bo no nie ma sensu, żebym się tutaj stroiła w piżamę. Rozmiar 10, firma nieważne, jakaś tam nieznana, ale ja uwielbiam takie portasy do piżamy i powiem Wam, wtedy kiedy wiem, że w domu nie odwiedzi mnie nikt, jestem w stanie w takich chodzić cały dzień. Może nie kupuję ich koniecznie też do spania, właśnie do takiego latania po domu. Niekoniecznie do sprzątania, bo jestem fanką domestosu i potem wszystko mam po prostu ukićkane, odbarwione, ale takie różowe i to jest super materiał. I powiem Wam jedno, możecie, to jest różowe, taka fuksja tutaj w aparacie, jak patrzę, wyglądają na czerwone. Nie, one są takie bardzo, bardzo różowe portasy. Kosztowały dosłownie jakieś grosze, bo są lekkie, kupiłam je na wagę. I też muszę Wam powiedzieć, że chcąc kupić sobie taką dobrą piżamę z wspaniałego materiału, musielibyśmy zapłacić no sporo w normalnym sklepie. W lumpeksie jakieś grosiaki, więc super. Dobra, ale jeżeli jesteśmy przy grosiakach, moi drodzy, tak. Tak, ja wiem, co teraz będzie. Większość z Was, pewnie na czele z moją ukochaną Nesją 8-9, łapiecie się za głowę, powiecie, kolejna kurtka, no tak. Ale jak Wam powiem, ile za nią zapłaciłam, to już rozwieję Wasze wszystkie wątpliwości, że jestem delikatną wariatką. Więc to jest taka kurtka z H&M-u. Taka, bym powiedziała, bardzo delikatna, przeciwdeszczowa kurtka. I ja też muszę tutaj przyznać się do pewnej rzeczy, że ja nieczęsto sięgam na stoły, czyli zawsze szperam na wieszakach. No ale ta kurtka tak leżała, mówię, kurczę, ten kolor, wiecie, że ja mam zboczenie na punkcie koloru khaki. I mówię, dobra, moja siostra mówi, Bożena, kolejna kurtka, kolejna zielona kurtka. Ja mówię, Ewa, mówię, spoko, zobaczymy, ile kosztuje.
I teraz Wam powiem, że za tą kurtkę zapłaciłam 2,70. Dokładnie tyle, ile słyszycie, 2 złote 70 groszy. Co Wy na to w ogóle? No. Czy nadal uważacie mnie za wariatkę, która kupuje sobie za dużo kurtek? Na pewno nie. Bo za 2,70 kto by tego nie wziął, słuchajcie. A tym bardziej, że jest naprawdę fajna. Więc tak, 2,70. Jeszcze raz to powtarzam, ona jest na takiej czerwonej krateczce. Naprawdę nic tutaj nie jest porwane, nic nie jest pozaciągane. Na takie chłodniejsze dni, kiedy na przykład pada deszcz, no rewelacja, a cena w ogóle masakra. Dobra, w kolejnym sklepie, wiecie co, tak naprawdę to już nie pamiętam, gdzie co kupiłam. Nie, to kupiłam na Narutowicza, spodnie w Skandynawskiej i tą bluzkę też kupiłam w Skandynawskiej. I to jest New Look, rozmiar 10 i oczywiście Ewa też się śmiała, mówi, będziesz kręciła hola, ja mówię tak, a masz na sobie bezpieczną koszulkę? Oczywiście. Bez tego ani rusz, bo gdyby nawet mama zobaczyła mnie, że nie mam podkoszulki i wietrze plecyki, mogłabym mieć przekichane. No a jakbym właśnie nie założyła, też mogłabym mieć przekichane, bo pewnie zaraz byłabym chora. Dobrze, więc bluzę sobie tutaj rzucę. Powiem Wam jedno, dlaczego ja to wzięłam. Zapłaciłam za to chyba też ze 3 złote, bo dziś w Skandynawskiej było taniej. Ale bardzo lubię oglądać zdjęcia na Instagramie i często widzę właśnie takie ala kiecki. Ja ją teraz tylko tak włożę na dżinsy, już nie będę się tutaj rozbierać. Widzę takie zdjęcia na Instagramie do takich białych adidasków, do trampek, tylko że chyba są luźniejsze. Dziesiątka niby 38, jeszcze z Ewą miałyśmy taką konsternację, czy 30, czy dziesiątka to jest 38, czy to jest 40. Po prostu, ale teraz już wiemy. Franciszka, pardon, mogę? O, wydostałam się, Franciszka dzisiaj dostała takiego buta. Więc wybaczcie, nie będę się już rozbierać, ale to jest taka, jak trochę za obcisła. No troszeczkę tak, jednak wolałabym, ale wiecie co, może jak zdejmę podkoszulkę i zdejmę portaski, to ona też zupełnie inaczej będzie się układać. Tu kawałek jakiejś taśmy. Ale właśnie często widzę właśnie ten krój, ale mi marzy się taka, ale w kolorze takiego nude karmelowego. To mi się bardzo podoba. Także coś takiego. Mówię, bez jeansów i bez podkoszulki na pewno będzie układało się zdecydowanie lepiej, ale jest jak nowiutka z New Looka, też za jakieś marne grosze, więc no szkoda było nie brać. Dobra, poprawiam zaraz swoją grzywę i pokazuję Wam kolejną rzecz, którą udało mi się kupić. A, i tutaj to nie będzie wymagało mojego przymierzania, chociaż dla niektórych może by trzeba było, ale... Więc co kupiłam? Skarpety. I też powiecie, no po prostu masz naćkane w głowie, że kupujesz skarpety w lumpeksie. Nie, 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 tylko nowe oczywiście. I powiem Wam jedno, że u nas ciężko jest dostać na przykład dobre skarpety. Teraz sobie kupiłam w H&M-ie niby jakieś tańsze. Powiem Wam szczerze, już nie były takie dobre jak te droższe. I tutaj mam takie halloweenowe w Boże, i teraz zabrakło mi słowa, no w tą, w dynię. <laughs> Dobra. Takie w dynie za 3 zeta. I dwie pary takich nowiutkich, pięknych skarpeteczek, takie same. To są o, takie skarpetki, takie ala ażurkowe. Już muszę powiedzieć, że zawsze, kiedy kupuję dwie pary takich samych, a zdarza mi się to bardzo często, jedna para ląduje u mojej siostry Renaty. Także Renata, jak będziesz oglądała ten filmik, te skarpety są dla Ciebie. Podobają Ci się? <laughs> No, dobra. Słuchajcie, kolejna rzecz, także skarpety i na to też... O Jezu, kapeć mi spadł, chwila. Też zwracajcie na te rzeczy uwagę, bo nie mówię, no może chociaż kiedyś kupiłam mojej mamie 3 pary nowych gaci za dziesiątaka. Frania, jak ty mnie pięknie słuchasz, gdybyście teraz ją widzieli, no szok. Dobra. I ostatnia rzecz, za którą zapłaciłam, wezmę to, bo zaraz Franka się do tego... Nie, przedostatnia, przepraszam, przedostatnia. Koszula. Koszula w kolorze khaki. Boże, za 12 zł. Czasami sama się słucham i nie wierzę. I tak sobie pomyślałam w ogóle o tej koszuli, że pewnie na początek dam tą koszulę Renacie, bo Renata lubi takie koszule. Zobaczymy, tylko ten materiał, no nie wiem, mi się ona, powiem Wam szczerze, podoba. Tylko co, nie podobają mi się jej rękawy, ale to mi absolutnie nie przeszkadza, ponieważ ja każdą koszulę nie potrafię nosić koszul tak. Czyli już wiem, że do jakiegoś biura bym się nie nadawała, podejrzewam i mentalnie, i bo ja siedzieć ileś godzin przy biurku, nie, nie, nie. Wolałabym roznosić ulotki. Szczerze Wam mówię. Nie nadaje się do takiego po prostu, jak to mówi Wandzia z kabaretu, neonówka po prostu mnie nosi, nie? I jak to mogłam powiedzieć, że te buty to jeszcze niedawno były obcasy. No, także tak wygląda ta koszula. Co myślicie? Taka khaki luźniejsza, w takim właśnie stylu ala... Czekajcie, guziczek. Dobra, już nie będę się z tym pindolić. Wygląda to tak. Także mam nadzieję, że mojej Reni spodoba się ta koszula. Jak coś, to na pewno na jakiś czas bym jej oddała. Dobra, i kolejną rzecz, którą muszę na siebie wcisnąć, to są spodnie. Ale zanim przerwę filmik i będę wciskała się w te spodnie, chcę Wam je pokazać, bo to kupiłyśmy w szmizjerce. I tak mówię, Ewa, zobacz, jakie fajne dżinsy. A Ewa mówi tak, Bożena, nie zmieścisz się. A ja mówię tak, chorobcia, sama nie wiem. I tak miałyśmy tutaj trudność, to są z krosa w ogóle spodnie. I miałyśmy trudność ze znalezieniem rozmiaru. One są niby takie wyższe w stanie, no nie? Ale jakie są maleństwa. Ale zaraz się Wam w nich pokażę. Od razu mówię, że dżinsy już przymierzałam, jak przyjechałyśmy, bo Ewa była ciekawa, czy się nie zmieszczę. Tyle muszę je skrócić. Ale dobra, wciskam się w te dżinsy.
Jestem już w dżinsach, jak widzicie, wcisnęłam się. Dżinsy są bardzo fajne, bo są właśnie wyższe w stanie, co powoduje, że dla mnie takie spodnie są o wiele bardziej wygodne, a też wydaje mi się, że są takie bardziej właśnie smukłe. Ja nie lubię tych takich totalnych biodrówek na tych krótkich suwaczkach. Powiem Wam szczerze, schylając się i widząc tak zwaną skarbonkę, no dla mnie to jest nic estetycznego. Także tak, kochane moje, czy ja mogę się tam przybliżyć? Co? Masz chęć na przytulaski? Ty moje najpiękniejsze, ja powiem Wam szczerze, że ja tak ją kocham, że po prostu, tak? O, no, dobrze, moje piękne, moje cudowne. Pokaż się dziewczynom, jak ty rośniesz jak na drożdżach, tak? Frania? No. Także dżinsy prezentują się tak. Teraz ocencie moje drogie pupencjał w tych dżinsach. Co myślicie? No nie zakładałam teraz szpilek i tak dalej, bo twierdzę, że no jak i tak są za długie, to nie ma takiego najmniejszego sensu. Ale chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz i bardzo za nią podziękować. Także tutaj pozwolę sobie mopsa oddelegować na fotel. Moje drogie, chciałam z tego miejsca bardzo, bardzo Wam podziękować, ponieważ dziś odebrałam przesyłkę. I jest to paletka cieni, którą mi poleciłyście. Tam ja prosiłam w filmiku ze swoją kosmetyczką, żebyście poleciły mi jakąś fajną paletę. I ta jest Zoeva, tak to się, nie wiem, czy tak to się czyta. I powiem Wam jedno, że jak otworzyłam tą paletkę, to po prostu stwierdziłam, że znacie mnie idealnie, naprawdę. Kurczę, dziewczyny, tu są takie kolory, które... Nie ma nawet jednego koloru w tej palecie, który by mi nie odpowiadał. Jest genialna. Koszt tej palety to było, tak jak mi pisałyście, 70 kilka złotych. Ale powiem tylko tyle, że mój mąż zamówił mi ją w sklepie Minty. Ja naprawdę postaram się nagrać jakiś filmik o tej paletce, jak mi się jej używa i tak dalej. Ale najgorsze jest to, że dostałam cuksa. No. A dlaczego najgorsze? Ponieważ dziś, moi drodzy, będę miała, jak ja to mówię, USG bebechów i od godziny 12 nie mogę już nic jeść, a wiecie, że jak nie można, to chce się bardziej. Tak o 19:15. Kupiłam sobie 3 soki w kartonie, muszę bardzo dużo wypić, a później od którejś godziny w ogóle nie mogę siusiać, także to jest dla mnie jakaś masakra. Już teraz nawet na samą myśl, chce mi się jeść, chce mi się siusiu, także tak. No, to trochę tak odbiegłam od tematu. Co jeszcze raz powiem Wam, myślicie o moich jeansach, mówię, jak będą skrócone, będą bardzo fajne. Dobra dziewczyny, także jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za paletkę. Pisałyście też o innych, ale tak sobie sumowałam, popatrzyłam na te komentarze, jednak tą firmę, tą konkretną paletkę po tej jej kupno radziłyście mi najbardziej i powiem Wam, że naprawdę, jak ją otworzyłam, mówię, Boże, przecież to jest nawet jednego koloru nie ma, którego bym nie zużyła, bo tak najczęściej przy tych paletach jest, że używamy troszkę, jakiegoś tam nie używamy, także jestem pewnie naprawdę przekonana, że będę z niej zadowolona. Ściskam Was za to, naprawdę dziękuję.
Jak będę potrzebowała jeszcze jakiejś rady, na pewno się do Was zgłoszę. Także tak, mam nadzieję, że moje zakupy Wam się podobały. Jeszcze raz mówię, kurtka kosztowała tylko 2,70. Kciukujcie, subskrybujcie ten kanał, bo wiecie, że będzie nam bardzo, bardzo miło. I jeszcze raz naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. No to wszystko, dziewczyny. Ściskam Was jeszcze raz. Pa!
Pani kochana, pani zaczeka. Sekundka, ja się tylko coś zapytać.